Witam serdecznie, nazywam się Tomasz Czapka i jestem pracownikiem Wydziału Elektrycznego Politechniki Wrocławskiej. Dzisiaj znajdujemy się w Laboratorium Badań Dielektryków i Elektrostatyki. W tym miejscu prowadzimy zajęcia studenckie i badania w zakresie zjawisk elektrostatycznych, czyli takich, które są związane z ładunkami statycznymi, czyli nieporuszającymi się. Ponadto wykonujemy badania umożliwiające określenie właściwości materiałów dielektrycznych, czyli izolacyjnych, które nie przewodzą prądu elektrycznego. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać krótki eksperyment obrazujący, co może się wydarzyć, kiedy nie kontrolujemy zjawisk elektrostatycznych. Pokażę Wam zapłon od elektryczności statycznej. W eksperymencie użyję płytę metalową na potencjale ziemi oraz płytę dielektryczną naelektryzowaną przeze mnie podczas tarcia. Obok znajduje się naczynie w formie rury z dwiema elektrodami. Żeby doszło do eksplozji lub zapłonu, musi być spełniony szereg warunków. Pierwszym warunkiem jest konieczność występowania paliwa. Podczas eksperymentu użyję jako paliwa acetonu. Tu w strzykawce mam pół mililitra acetonu, który przelewam do naszego naczynia. Górę naczynia zasłaniam kartką papieru. Czyli mamy paliwo. Drugim elementem niezbędnym jest obecność utleniacza. Nasze doświadczenie przeprowadzimy w powietrzu, w którym znajduje się odpowiednia ilość tlenu, żeby taki zapłon mógł zaistnieć. No i trzecim warunkiem jest dostarczenie energii. Energia może być w postaci płomienia, ale my dzisiaj mówimy o zjawiskach elektrostatycznych, więc źródłem naszego zapłonu będzie naelektryzowany obiekt. W doświadczeniu użyję kolejnej płyty metalowej z dodatkową rękojeścią izolacyjną, która umożliwia mi poruszanie tego obiektu góra-dół. I teraz ten obiekt podczas eksperymentu będzie na naszej płycie dielektrycznej. I teraz jedną dłoń kładę na elektrodzie. Do drugiej elektrody zbliżam obiekt naelektryzowany. Spójrzcie, co będzie się działo wewnątrz naszego naczynia. Gotowi? Próbujemy.
Właśnie byliście świadkami zapłonu od elektryczności statycznej. Jeśli zainteresowałem Was chociaż trochę elektrostatyką oraz materiałami dielektrycznymi, to zapraszam Was serdecznie na Wydział Elektryczny Politechniki Wrocławskiej. Tutaj na pewno eksplodują Wasze talenty. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.